Dzień dobry moi kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Ostatnio był vlog, dzisiaj też będzie vlog, taki dosyć szybki. Wielu z Was pyta mnie ostatnio o jakiś komputer, który zbudowałem, żeby go pokazać, żeby go na szybko omówić, bo chcą zobaczyć coś, co ostatnio zbudowałem. Nie wiem dlaczego, ale okej, przychylam się do tej prośby. I tym sposobem dzisiaj przed Wami w krótkim omówieniu komputer dla Przemka, który, uwaga, pojedzie już jutro. Dla mnie jutro, dla Was dwa dni temu prawdopodobnie, pojedzie kurierem do Irlandii. Dosyć daleko, ale klientów mam tak naprawdę z całej Europy, chociaż nie tylko, bo nawet jakieś tam, może nie bezpośrednio, ale budowałem dla klientów w Arabii Saudyjskiej. O, także zapraszam Cię na szybki pokaz i omówienie komputera dla Przemka, a do tego komputera, który zbudowałem w jednej z ładniejszych według mnie obudów. Zaczniemy może od obudowy, bo y, tak zapowiedziałem, że w jednej z ładniejszych obudów. Faktycznie według mnie ten design tej obudowy, jest to Cooler Master T D pięćset Max A R G B, bardzo mi się podoba. Troszkę zwężony, niesymetryczny, taki tutaj z różnymi figurami geometrycznymi. Ta siatka z przodu, może tego na kamerze nie widać, ale ona jest wygięta w różne takie fikuśne wzory. Faktycznie na żywo sprawia bardzo fajne wrażenie. Do tego szczyci się tym, że ma całkiem niezłą wentylację. I w komplecie, bo to jest wersja Max, T D pięćset Max, zwykła wersja T D pięćset nie ma tego w komplecie, ale wersja Max ma. Ma wbudowane I O trzysta sześćdziesiąt milimetrów i ma wbudowany zasilacz. Oczywiście można to wykręcić, ale w komplecie przyjeżdża do nas już zamontowane. Yy, I zasilacz osiemset pięćdziesiąt watów osiemdziesiąt plus Gold, też Cooler Mastera, I O do, z grubym radiatorem. Ja generalnie taką obudowę, podobną bardzo obudowę, w zasadzie taką samą obudowę, nie tą sztukę, ale taką samą obudowę pokazywałem Wam w jakimś teście jakiś czas temu. Testowałem ją i podoba mi się bardzo dużo fajnych rozwiązań, które na szybko Wam dzisiaj pokażę. Obudowa jest modularna, modularna w cudzysłowie, z racji tego, że z przodu jest zamontowane I O i jest zamontowany zasilacz, to są takie specjalne złączki w obudowie tutaj, tutaj i tam na dole, której nie widać, na nasze kabelki, więc tak naprawdę kabel, który kablami, przewodami, którymi podpinamy mm, zasilacz do płyty głównej, są takie przejściówki, które się wpina w osłonę, w tackę tylnej płyty głównej, gdzie jest gniazdo i na przykład w złącze dwadzieścia cztery pin, albo w złącze E P S, albo do karty graficznej, jeżeli mamy zasilanie karty ośmiopinowe, a jeżeli nie mamy, to w komplecie jest też kabel dwanaście V H Power. Musiałem go poprowadzić tędy, ponieważ wtyczka jest zorientowana w tą, a nie inną stronę, a mm, gniazdo w karcie jest, w kartę Gigabyte'a jest odwrócone, więc tak naprawdę nie dało się tego pociągnąć od dołu, więc musi być od góry, ale to w niczym nie przeszkadza. Zapytacie mnie, dlaczego A jest do góry nogami. Moi drodzy, podczas testu takiej obudowy ja wam chyba mówiłem dlaczego, ale powiem wam jeszcze raz. Ja rozmawiałem z firmą Cooler Master i pytałem się o to, bo jeżeli blokopompa jest w tym miejscu, to rurki powinny dochodzić do górnej komory w yy, naszym radiatorze.
Żeby to powietrze, które się zbiera ukła-, w układzie, wędrowało i osadzało się na samej górze, a nie gdzieś tam plątało się cały czas po rurkach, radiatorze i blokopompie, żeby blokopompa się nam nie zapowietrzała. Ale rozmawiałem z firmą, z firmą Cooler Master i zapytałem się o to, dlaczego oni tak to montują już fabrycznie w tych swoich obudowach, czyli że rurki schodzą nam i wchodzą nam do radiatora na samym dole, tam gdzie tego nie widać. Cooler Master odpowiedział mi, że ich radiatory w tej wersji chłodzenia, która jest przeznaczona do montowania do tych obudów, posiadają jakieś tam specjalne przegrody w tych komorach powietrznych, że to powietrze nie zbiera się na dole, nie zbiera się w loko-, blokopompie i pomimo tego, że rurki są na dole, to powietrze i tak jest lokowane na górze, więc tak jak powinno być w przypadku, gdy rurki byłyby, wchodziłyby do radiatora na górze. Więc okej, wierzę firmie Cooler Master. Cooler Master ma, to firma z dosyć długim, nastoletnim już stażem na rynku i nie jeden produkt już swoje z powodzeniem wypromowała i rozdystrybuowała. Generalnie z chłodzeniem Cooler Mastera nigdy nie miałem żadnych problemów. Natomiast to chłodzenie też szczyci się tym, że ma gruby radiator. Nie jest to slimowy radiator, jest to gruby radiator, który spokojnie nam pozwoli schłodzić procesor, który tutaj jest, a sercem tego komputera jest Ryzen siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X trzy D, czyli bardzo mocny gamingowy procesor. Bardzo dużo klientów po ostatniej aferze z procesorami Intela zmieniło swoje postrzeganie a propos sprzętu komputerowego i przerzucają się na produkty A M D. I absolutnie nie mam do tego żadnych uwag. Jeżeli ktoś chce A M D, chce sprawdzony procesor, który nie zdegraduje się po kilku miesiącach pracy, to zdecydowanie polecam właśnie w tym momencie procesor A M D, dopóki Intel nie poprawi swoich procesorów. W po-, następnej generacji Intela już powinny być te procesory pozbawione tej wady, którą mają aktualnie. Płyta główna M S I X sześćset siedemdziesiąt E Tomahawk Fifi i mamy też pamięci Corsair Vengeance D D R pięć, trzydzieści dwa gigabajty, sześć tysięcy megaherców, dwa dyski Lexary siedemset dziewięćdziesiąt, jeden jednoterabajtowy, drugi dwuterabajtowy. Zasilacz, to już Wam mówiłem, fabrycznie montowany w tej obudowie Cooler Master osiemset pięćdziesiąt watów, osiemdziesiąt plus Gold. I karta graficzna Gigabyte R T X czterdzieści osiemdziesiąt Super Gaming O C, szesnastogigabajtowa wersja karty graficznej. Tak to ładnie wszystko wygląda, świeci, błyszczy, gra i, yy, nie buczy. Chciałem powiedzieć buczy, ale nie buczy, bo to jest absolutnie bardzo cichy komputer pod obciążeniem. Wszystko tak tutaj zestroiłem, poustawiałem, że mucha nie siada. Chociaż przeleciała jakaś, ale nie usiadła, widzieliście sami. I tym samym spełniłem prośbę osób, które mnie prosiły, żebym pokazał jakiegoś builda, bo faktycznie, tak jak patrzę na swoją historię publikacji materiałów na YouTubie, to nie było dawno takiego komputera, który, filmu z komputerem, który bym pokazywał po budowie i omawiał, więc proszę bardzo, nadrabiamy zaległości wspólnie.
I tym oto sposobem taki komputer dla Przemka do Irlandii możecie zobaczyć. Linki do koszyka podzespołów tego komputera do morele kropka net znajdziecie pod filmem w opisie. Możecie sobie sprawdzić dokładnie, co tam, ile kosztuje, jak to wygląda i zastanowić się ewentualnie nad zamówieniem takiego komputera i przesłaniem do mnie, jakbyście chcieli, żebym ja wam zbudował, skonfigurował, zmodernizował wasz komputer. Zapraszam do kontaktu. Tutaj się wyświetla v b t p c kropka p l. Tam jest dużo informacji, jak co u mnie zamawiać, uzyskać informacje bez żadnego problemu się tego dowiecie. Pod filmem też aktualne, najnowsze promocje na rozpoczęcie roku szkolnego w sklepie morele kropka net, więc też zachęcam do sprawdzenia, a nuż coś się przyda wam albo waszym dzieciom. Czemu nie? Można sprawdzić, nic was to nie kosztuje, prawda? Ode mnie to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam was, Video Blog Tech. Cześć, pa!